Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki pojazdów. Sponsorem programu jest Rebel Horn. Witam w programie Autoportret Ostrego. W dzisiejszym odcinku kultowy Ford Pickup pojawił się w Zbiroży. Naprawa klimatyzacji w firmie Chłodnice Konarscy. Jak gdzieś nawet w największym tłumie, na bardzo eleganckiej imprezie zobaczycie słomkowy kapelutek, to na pewno będzie Walduś z Pohulanki. Dzień dobry.
Dzień dobry, Olku. No spotykamy się jak zwykle na dobrej imprezie.
Wiesz, ale co cię widzę na imprezie, to pojawia się kolejne auto. To tym razem co takiego?
No jest to Ford z pięćdziesiątego szóstego roku F sto i wczoraj zakupiony Lincoln Continental Mark siedem.
Mocna sprawa. Wiesz, ja, ja sobie zdaję sprawę z tego, że samochodów ci u ciebie dostatek. Wszystkie te samochody są zaopiekowane, wyglądają naprawdę genialnie. Czy masz jakiś taki garaż z domem, czy dom z garażem?
I tak, i tak. Nie, Olku, wiesz, no mam w Warszawie troszeczkę miejsca, no i tu na Pohulance też. No, robimy tak jak się daje, no jest, jest gdzie co przytrzymać i jest jak. No ku-, oprócz tego, że tego Forda mam, to jeszcze mam, ale do odbudowy, yy, Chevroleta Caprice'a Coupe, bardzo rzadki model. Więc wiesz, powoli on będzie budowany. No mam Mustanga, o czym nie wiedziałeś, sześćdziesiąty piąty rok. No co, no Lincolna, Tomcara, tego nie, zie-, brązowego, no widziałeś jednego Chevroleta gr-, wczoraj na zeszłej imprezie, to był Chevrolet pięćdziesiąty trzeci rok.
Pełna elektryka, o ile pamiętam.
Co?
Pełna elektryka.
Nie, no tam...
A który to miał te wszystkie wynalazki, w klimę gdzieś wylatującą z dachu i tym podobne rzeczy?
A to były, to był samochód, nie pamiętam dokładnie, ale już go nie ma, ale jest, no mam jeszcze link, e, tego Cadillaca Fleetwooda, pięćdziesiąty piąty rok, najdłuższy, czyli ośmiometrowy, no z pięćdziesiąty piąty rok, w nim klima już była.
No i jest wiele, wiele tych samochodów, trudno wymieniać, no.
Dobrze, to teraz słówko na temat tego samochodu, bo to jest samochód no taki trochę rednecki. Tam w Stanach tacy red, redneki tym jeżdżą, czyli takie, wiesz, szyjki czerwone. Oni mm, uwielbiają te fury. To jest najbardziej kultowe auto na terenie Stanów. Potem się pojawiło F sto pięćdziesiąt, już takie nowe, też jest kultowym wozem. Natomiast ten samochód budzi tam do dzisiaj, podejrzewam, duże rozczulenie i, i, i wspomnienia.
Tak, w ogóle e, Ford jako Ford e, zrobił właśnie te samochody dla rolników, dla farmerów. No sto pięćdziesiąt no to jest takim najmniejszym, można powiedzieć, modelem, bo są potem wyższe. Jest sto, dwieście pięćdziesiąt i coraz wyżej. Ale Ameryka jeszcze też nie tylko Fordem zarzucała się, bo robił Chevrolet bardzo dużo, G M C robiło też, też, też pick-upów, które były po prostu używane na farmach, na, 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 na preriach, można powiedzieć. I oni tym się poruszali.
Można powiedzieć, że to był taki amerykański tarpan jakby.
Tak, tak, to był amerykański ciągnik nie do zarżnięcia.
Dobrze, to teraz słówko na temat wyposażenia, bo tak mi się wydaje, że bardzo często w tych samochodach nad tylną szybą był uchwyt na strzelbę. Czy tutaj był?
No nie, tu nie było. Zazwyczaj jest, no uchwyt na strzelbę to zazwyczaj jest po prawej, po lewej stronie kierowcy, z tyłu przy siedzeniu. To tam jest schowek na, na strzelbę. Ale no tu nie było, no bo u nas w Polsce no niestety nie wolno mieć tego.
No wiesz, niektórzy moi koledzy jeżdżą Harley'ami W L A, w których kaburze siedzi replika.
Repliki, tak. No można, Olek, to zrobić, no to wiesz. Ale ja na razie cieszę się z tego, co jest. Jest to następna moja, można powiedzieć, zabawka, następny samochód do kolekcji.
A powiedz mi, jaki silnik tutaj siedzi?
Tu siedzi fordowski silnik pięć osiem.
Ale V-ka?
V K, V osiem, tak.
No to porządnie, bo widziałem wiele tego typu samochodów z silnikami rzędowymi, szóstkami.
Szóstki to jest tak samo jak w niektórych, wiesz, Chevroletach, właśnie pick-upach. Jest rzędowa szóstka, ewentualnie jest, jest, rzędow-, jest V, V osiem, ale pięć siedem. Nie chemii, ale pięć siedem.
Dobrze, jeszcze to jest auto dość wiekowe. Czy tu jest dolny silnik, czy górny?
Górny, górny, tu jest górny, górnozaworowy V osiem. Olek, no to jest zupełnie co innego. O, w Dodge'u, którego mam z czterdziestego siódmego roku, to tam jest rzędowa szóstka, ale dolnozaworowa.
No to wiesz, to była klasyka, taka V osiem dolna, e, robi potężne wrażenie. Czy jakieś auto z dolną V osiem masz, albo czy któryś ze znajomych ma?
E, mają takiego Forda F V osiem, ale to, to nie wiem, bo on jest w trakcie odbudowy. Także wiesz, no, Trudno mi powiedzieć.
A ten samochód przybył do ciebie w takim stanie, w jakim jest?
Tak, Olek, przybył w takim stanie, w jakim jest.
Kupowałeś go w Europie czy w Stanach?
W Stanach.
Kto się pozbył takiego reliktu przeszłości?
Ktoś, kto potrzebował pieniędzy.
Trudno, ja, ja, ja ci powiem.
Ja się z tego cieszę. Olek, ja się cieszę. Bo wiesz, dzisiaj u nas w Polsce koszty odbudowy, obojętnie jakiego pojazdu, to jest ho-, horrendalne ceny. sto tysięcy to jest mało.
No tak, i poza tym częściej też mówią na przykład o takiego bardzo...
Ja ci powiem, ja powiem ci tak, ja mam Mustanga tego sześćdziesiąty piąty rok. Chcę go sprzedać w takim stanie, w jakim jest, do odbudowy. Blacharka jest idealna. Natomiast ja do niego mam za siedem tysięcy dolarów nowych części, które zostały zakupione cztery lata temu. Dziś te części by kosztowały jedenaście.
Ja wiem, że Ford Mustang jest takim autem kultowym i w Polsce, i w ogóle na świecie, natomiast jest chyba jednym z najlepiej e, zaopatrzonym w części. Wszystko można do niego kupić.
Nie, nie tylko, bo wiesz, powiem ci, do wszy-, do wszystkich samochodów można kupić. Mnie na przykład w tym, e, Cadillacu Fleetwoodzie padła skrzynia biegów. Kupiłem wszystkie nowe rzeczy, zostaje tylko obudowa. Są to koszty. Wiesz, u nas w Polsce żądają za zrobienie takiej naprawy takiej skrzyni w granicach pięciu do siedmiu do dziesięciu tysięcy, ale i części tyle samo kosztują. Więc wiesz, ja doszedłem do wniosku, że tak, mogłem kupić skrzynię używaną ze Stanów za powiedzmy dwa tysiące dolarów, ale to był kot w worku. Tu ja kupiłem części, wydałem pieniądze, ale wiem, że jak ja ją zrobię, to ja ją mam od zera. I jestem jej pewny. A wiesz, to Cadillac pięćdziesiąty piąty rok, no ten Fleetwood, którego mam, to jest najdłuższy Cadillac, tam jest pięć litrów V osiem, samochód luks jest, nie widziałeś go jeszcze, ale przyjdzie czas, że go zobaczysz, no.
Ciekawa rzecz to to, że w wielu przypadkach w takich pick-upach były manualne skrzynie biegów. Dla Amerykanów to było głębokie przeżycie machać wajchą i wciskać sprzęgło.
Tak, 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 było, ale na przykład powiem ci, że ten Ford ma automatyczną skrzynię.
No wiesz, no to jakby przerabiane czy oryginalnie?
Nie wiem, no taki był, Olek, taki był, ale ja czuję, że ja tu zmienię, bo skrzynię na manualną. Na czwórkę manualną fordowską od, od Mustanga.
E, bardzo się cieszę, że cię znów spotkałem, Wojtku. Ja, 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 Waldku, jak będziemy na następnej imprezie, to może pokażesz kolejne swoje artefakty.
No na pewno, na pewno, wiesz, no jeszcze czasu trochę potrzeba.
Zawsze, kiedy zobaczycie w tłumie faceta w słomkowym kapeluszku, takim specyficznym, to podejdźcie w te okolice, zawsze będzie stało jakieś piękne amerykańskie auto. Wielkie dzięki.
Oluś, wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem.
Powiem Państwu, że jak przyjechałem tutaj do Adriana, do firmy Konarscy Chłodnice i zobaczyłem ilość chłodnic, które zostały wymontowane w międzyczasie samochodu, z samochodów, to dochodzę do wniosku, żeby sprzed, gdyby sprzedać całe to aluminium, słuchaj, to nie musiałbyś robić nic do końca życia.
Znaczy może do końca życia nie, natomiast fajny samochód mógłby z tego być nawet po cenie złomu, ponieważ mamy tak około sześciu tysięcy referencji chłodnic nowych, przy czym każda referencja ma ileś tam sztuk, w, znaczy nie, sztuk po prostu na magazynie, bo to nie jest tak, że mamy jedną sztukę danej chłodnicy, więc...
Ale nie dziwię się, że ludzie jadą do Warki nawet z odległych rejonów, bo no wiesz, tutaj wi- wiadomo, że jak przyjedziesz, postawisz swoje auto, to każda chłodnica praktycznie jest pod ręką, z tych popularnych oczywiście.
Tak, znaczy to nie jest tylko, nie są tylko chłodnice do samochodów, ale też do maszyn budowlanych, ciągników, maszyn rolniczych, aut osobowych, w zasadzie do wszystkiego, co posiada chłodnicę. Chłodnicę regenerujemy, naprawiamy i tak samo zajmujemy się klimatyzacją, tak jak teraz będziemy mieli na przykładzie pięknego G M C.
To jest akurat Chevy Van G dwadzieścia, ale nie, nie myli. Słuchaj, one były, ale one były identyczne, także wiesz,
Tak, Chevy, Astro chyba, no było kilka tych vanów, które były dosłownie bliźniacze.
a Astro było mniejsze, Chevy Van G dwadzieścia i G M C Vandura to było właściwie jeden jeden. Nie wiem, dlaczego zmieniali napisy, ja miałem kiedyś G M C, potem Van się pojawił w tym samym kolorze, ludzie myśleli, że samochodu nie zmieniłem. No ale mam go już masę lat i wiesz, przyjechałem do was, bo pomyślałem sobie, że jak mam gdzieś jechać i ktoś ma się poznać na tym, co boli ten zestaw, który zajmuje się klimatyzacją, to tylko do was. Ale właśnie, a propos klimatyzacji, a propos sprężarek czy kompresorów, jak lepiej powiedzieć.
Zasadniczo sprężarka. To jest określenie techniczne, kompresor, to są inne ciśnienia, na których one pracują po prostu.
No więc właśnie, jak wszedłem na waszą stronę, to zauważyłem, że wy macie potężny, potężną ofertę zarówno tego asortymentu do układów klimatyzacji i można to kupić w internecie u was. Czy zamawiają u ciebie prywatni ludzie, czy głównie firmy? No bo prywatnie jak można nabić sobie później układ?
Znaczy zarówno firmy, jak i osoby prywatne. Pamiętajmy, że mamy bardzo wielu miłośników motoryzacji, którzy rozkręcają swoje samochody w własnym zakresie w garażu i je naprawiają. A to nie są tylko chłodnice klimatyzacji, tylko też chłodnice cieczy, chłodnice oleju, wspomagania i wiele różnych innych, nawet wymienniki ciepła, które są w autach.
No, jak podejdziemy do sprawy bardzo poważnie, to także ci, którzy tuningują auta, potrzebują intercoolerów.
Dokładnie.
A do jakich wozów? Pewnie do Subaru, to każdego modelu.
Myślę, że jak najbardziej.
W tej chwili mamy bardzo dużo chłodnic do naprawy do Ferrari, do Lamborghini, więc również auta egzotyczne się u nas trafiają.
No wiesz, wspomniałeś, że do naprawy, bo to jest tak, no widzisz, klientela dzwoni permanentnie, to jest normalne. Do, do Ferrari, do innych tego typu wozów naprawiacie. Jeżeli to jest bardzo dziwne, bardzo nietypowe, to da się taką chłodnicę wymienić. Cały, zostają chyba tylko górna i dolna część.
E, tak, możemy odbudować chłodnicę, czyli właśnie, że zostawiamy zbiorniczki na przykład plastikowe w oryginale, rdzeń idzie tam całkowicie nowe. Natomiast e, też, e, jeżeli jest chłodnica miedziana, to wylutowujemy też oryginalne zbiorniki, są one poddawane myciu, piaskowaniu i są wlutowywane na nowo, na nowy rdzeń. I no, wtedy mamy chłodnicę praktycznie taką jak nową, przy czym za ułamek ceny lub po prostu coś mamy, czegoś nie da się w ogóle nabyć na rynku, e, co jest utrudnione. W przypadku Ferrari chłodnica potrafi kosztować nowa w granicach piętnastu tysięcy, regeneracja jej będzie kosztowała około tysiąca do tysiąca pięciuset złotych, więc tak,
Dziesiąta część. Słuchaj, ważne jest też to, że robicie chłodnice do samochodów zabytkowych. Jak spotkaliśmy się na targach, tam było parę w ofercie chłodnic do wozów bardzo nietypowych, wozów z lat trzydziestych, dwudziestych, a nawet starszych.
dokładnie tak. Niezależnie czy to są chłodnice na rdzeniach ulowych, makkory czy flatfiny, wszystkie te chłodnice jesteśmy w stanie odbudować. Niekoniecznie musi to być od razu regeneracja i ładowanie się w koszty, można po prostu też polutować te chłodnice tak, żeby one spełniały dalej swoje zadanie. Natomiast żeby po prostu była to wersja oszczędna.
A jeszcze dodajmy jeszcze jedną rzecz, bo ludzie mają samochody zabytkowe, na przykład ja mam Triumpha Spitfire'a. E, wiadomo, że te samochody brytyjskie, szczególnie brytyjskie, przegrzewały się, bo te chłodnice były mało wydajne. E, I do tego wszystkiego po jakimś czasie, pamiętajcie o tym, taka chłodnica się zamula. Ona już ma o wiele mniejszą, mniejszy przepływ tego płynu chłodzącego, dlatego warto taką chłodnicę oczyścić. Czy lepiej oczyszczać, czy lepiej po prostu wymienić cały rdzeń?
To jest bardzo ciężkie pytanie, bo też tu wchodzimy na kwestie finansowe. Nie każde rdzenie da się oczyścić, na przykład w przypadku ulowego niekoniecznie. Natomiast jeżeli chodzi o wszelkie inne rodzaje rdzeni, to albo możemy wykonać to metodą chemiczną, albo możemy po prostu rozlutować ten, tą chłodnicę, ewentualnie rozebrać, zależnie czy to jest aluminiowa, czy miedziano-mosiężna, i przeczyścić mechanicznie kanał po kanale. Więc też wykonujemy takie rzeczy, nawet dzisiaj dwie takie chłodnice wychodziły do klientów.
No właśnie, bo to jest też ważna sprawa, że taką chłodnicę można do was wysłać, e, oczywiście pozbawioną płynu chłodzącego, żeby nie oblało pana kuriera, e, wysłać do was i wy odsyłacie już chłodnicę, która jest sprawdzona, gotowa.
Tak, dokładnie. Zarówno czy to będzie jakakolwiek firma kurierska, czy to będzie dostarczenie chłodnicy do nas na miejsce, to bez problemu jesteśmy w stanie się nią zająć.
Nasz, nasza firma działa już na rynku od trzydziestu lat, także troszeczkę pojęcia na ten <laughs> temat jest.
E, Jeszcze słówko na temat takich mm, e, sytuacji, kiedy przyjeżdża klient e, i mówi, przegrzewa mi się auto, mam jakieś problemy poważne z przegrzewaniem się, sprawdzacie, no wiskoza niby łapie, wszystko pracuje normalnie, no i co? E, I jeżeli to jest samochód typowy, to chłodnica następna do wozu ląduje, facet wyjeżdża, jest szczęśliwy, e, a jeżeli okazuje się, że jest problem, e, to samochód pewnie zostaje na czas jakiś u was.
E, tak, zdarza się, że po prostu potrzebujemy kilka dni na wyeliminowanie usterki, szczególnie jeżeli na przykład w przypadku przegrzewania się, a mielibyśmy problem, żeby to wszystko do-, doczyścić, bo to nie jest tylko czyszczenie samej chłodnicy, tylko też trzeba przeczyścić blok, ponieważ ten nagar, który jest w zasadzie kamieniem kotłowym z wody, jeżeli ktoś używał takowej, no to po prostu zostaje w całym układzie, nie tylko w chłodnicy.
Ale to odpowiednia chemia, nie można byle jakiego zajzajeru wlać, jakiegoś kwasu siarkowego.
No nie, słyszałem o różnych metodach z octem, natomiast po pierwsze, nie jest to przyjemne zapachowo później w pojeździe, a po drugie ocet czy inne tego typu metody domowe niekoniecznie zabezpieczają elementy gumowe i plastikowe, które mamy w układach wodnych, a już nie mówiąc o aluminium, które bardzo łatwo się utlenia.
E, Wspominałeś o, mm, o tych wymiennikach ciepła, czyli tym, co państwa grzeje w samochodzie, bądź chłodzi czasami. E, Czy e, zabieracie się za samochody, w których wymontowanie tego, tej nagrzewnicy wymaga rozebrania połowy przodu?
Owszem, natomiast nie w okresie letnim. <laughs> Wynika to po prostu z bardzo dużej ilości pracy, a wymiana nagrzewnicy czy parownika w układzie klimatyzacji jest dosyć czasochłonne i pracochłonne i nie chcielibyśmy nigdy poświęcić tego, ponieważ w natłoku zdarzeń mechanik zapomniałby jakiejś śrubce i coś by mogło trzeszczeć pod deską, tak?
No, kiedyś po malowaniu mojego wana y, odpalałem nadmuch i coś bardzo szeleściło. Okazało się, że panowie okleili również e, tą e, wentylator i zaciągnęło do środka powietrze. Wsadziłem łapę, później wyjąłem taki zwój papieru. Teraz chodzi należycie. E, Teraz na, na, na zakończenie już prawie słówko na temat e, tych właśnie systemów, e, które chłodzą bądź grzeją. Tam są filtry, które mają za zadanie e, odseparować jakiś brud, jakieś muszki, coś innego, co wpada do, e, do naszego e, układu klimatyzacji, bądź, klimatyzacji bądź ogrzewania. No i niestety zaczyna nas truć w pewnym momencie. Ja nie wiem, jak to jest, ale na przykład jedno z moich aut w ogóle nie ma takiego filtra kabinowego. Czy to jest normalne i co robić, jak, się, jak taki filtr kabinowy nie występuje w aucie, na przykład Jaguar X J R.
Znaczy do lat dziewięćdziesiątych w zasadzie nie myślano o zdrowiu człowieka pod kątem właśnie pyłów unoszących się z drogi, ponieważ pamiętajmy o tym, że każdy pył, który jest mniejszy niż bodajże dwa czy trzy mikrony, on jest w stanie z powietrza dostać się do naszego krwiobiegu.
I potem się odkłada w organizmie w postaci kamieni na różnych narządach. W związku z czym stosujemy w tej chwili filtry. No i filtry też mamy różne rodzaje, ponieważ możemy mieć zwykły filtr papierowy, który faktycznie zabezpiecza nas tylko od tych pyłów drobnych, zabezpiecza nas, nas też również od muszek i innych zanieczyszczeń drogowych. Natomiast mamy też filtry węglowe, które już usuwają e, części gazowe, które po prostu są wydziele, wydziele, wydzielinami z aut.
Mhm.
I też mamy teraz najnowsze filtry z warstwą taką antybakteryjną, która po prostu niweluje nam też również smog.
Dobrze, a teraz powiedz mi, co zrobić, kiedy w aucie takim jak moje, czyli Jaguar X J R, który w ogóle nie ma przewidzianego filtra tego typu, czy jest szansa jakaś na poprawienie tej sytuacji? Bo no wtedy, jak powiedziałeś, nie myślano, samochód ma już swoje lata i czy są jakieś patenty na to, żeby oczyszczać powietrze dolatujące?
Znaczy najłatwiejszym sposobem jest po prostu dobranie filtra jakiegoś z innego pojazdu, który jest w stanie, jesteśmy w stanie zamontować w miejsce wyłapywania powietrza, które dochodzi do kabiny i faktycznie da się coś takiego wykonać.
No wiesz, bo to jest...
Tylko to już zależy konstrukcyjnie od każdego auta indywidualnie, nie?
Będę musiał się przyjrzeć temu dolotowi powietrza w Jaguarze, bo po tym, co mi powiedziałeś o odkładaniu się pyłów w organizmie, to pomyślałem sobie, że jednak nad tym popracuję. Słuchaj, zamykając tematy, czasami uszkodzenia układu klimatyzacji są prozaiczne. Ty podszedłeś do mojego Chevroleta i powiedziałeś, jest tam taka zwężka, która prawdopodobnie była zapchana i dlatego twój kompresor szaleje, zaczyna zachowywać się tak, miałby się za chwilę udusić albo rozlecieć, a jest nowy. I nie zdaję sobie sprawy z tego, bo byłem już w paru firmach, które oglądały, nie no, trzeba wyjąć, trzeba naprawić, a ty mówisz, wiesz co, popatrzmy najpierw na tę zwężkę, zanim, zwężkę, zanim zaczniemy rozgrzebywać cały samochód.
Dokładnie, ale to jest, to są akurat rzeczy, które wynikają z doświadczenia, więc akurat pojazdów tego typu jak ten Chevy po prostu kilku już, kilka już wykonaliśmy i tam nie tak jak w standardowym samochodzie nie mamy zaworu rozprężonego termostatycznego, który reguluje nam przepływ gazu na, na podstawie temperatury, jaka jest na gazie odparowywanym, tylko mamy po prostu dyszę, która robi nam zwężkę kapilarę, dzięki któremu po prostu układ klimatyzacji zaczyna chłodzić.
trzydzieści lat doświadczenia robi swoje, to on mi to powiedział. Słuchajcie, tutaj się wyświetla adres facebookowy. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, przybywajcie, pytajcie, jak należy podejść do waszego samochodu, gdzie wysłać chłodnicę, do chłod-, Konarscy Chłodnice i ile to będzie trwało, ile będzie kosztowało. Z pewnością tak pozytywny człowiek jak Artur wam odpowie na takie pytania. Adrian, przepraszam. Ten, wiesz, no roz, rozwalają mnie.
Temperatura.
Temperatura, właśnie nie miałem klimy, jechałem tutaj klekocząc nie z zimna, tylko z wściekłości, że jest tak gorąco.
Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia kolejny raz, bo myślę, że będziemy jeszcze zaglądali w sprawach jakichś porad dotyczących układów zarówno klimatyzacyjnych, jak i chłodniczych, bo warto czasami przyjrzeć się dokładnie temu, co się w waszym samochodzie dzieje i warto zapytać. Kto pyta, nie błądzi, a na Facebooku z pewnością odpowiesz bez żadnego problemu.
Dokładnie tak. Zapraszamy.